Witam wszystkich. Dzisiaj będzie taki świąteczny tutorial, ponieważ niedługo mamy święta, więc pomyślałem sobie, że nauczę Was, jak sobie samemu narysować, namalować swoją kartkę świąteczną. To zawsze miły akcent, jak coś się samemu zrobi i wyślę do bliskich, bo to też chyba takie bliższe, prawda? Wtedy jest osobiste. Także dzisiaj zrobimy sobie coś takiego. Nie będziemy używali tu żadnych materiałów zewnętrznych, czyli nie będzie tu żadnych zdjęć, żadnych innych grafik. Wszystko, co tu widzicie, stworzymy od zera sami. Przy okazji też chcę podziękować wszystkim osobom, które wspierają mnie, a mianowicie klikają na reklamę, która się pojawia na filmie. Nie ukrywam, że jest to miły akcent dla mnie, jakieś wsparcie, więc jeśli Wam nie szkoda 2 czy 3 sekund Waszego czasu, to będzie to miły akcent dla mnie. Dobrze, zaczynamy pracę. Zakładamy sobie nowy dokument. Niech to będzie 1000 na 1000 pikseli oczywiście, 72 dpi, RGB, bo grafikę robimy na ekran. Pierwszym elementem w ogóle, od którego zaczniemy, to będzie zdefiniowanie sobie pędzla, którym to będziemy malować naszą choinkę. Tutaj w Photoshopie są tak zwane pędzle predefiniowalne. Jest ich dość sporo i też wykorzystamy jeden z nich gotowy już, o ten właśnie. Natomiast jednak jako główny pędzel to stworzymy sobie nasz własny pędzel. Żeby to zrobić, musimy najpierw narysować sobie jak gdyby kształt jego końcówki, a będzie to gwiazdka. Wybieramy takie narzędzie, które nazywa się lasso wielokątne, czyli rysuje kolejne kliknięcia, rysują nam proste odcinki. Pokazałem, jak ono działa. I teraz rysujemy sobie taki prosty kształt, a mianowicie trójkąt o niskiej podstawie, a bardzo wysoki. O, coś w tym stylu. To nie musi być idealnie proste, jakieś tam nie wiadomo jakie. Tworzymy sobie tutaj nową warstwę i wypełniamy kolorem czarnym ten kształt. Odznaczamy Ctrl D i właściwie mamy już coś takiego. Teraz zrobimy pewien zabieg kosmetyczny z filtrów, z rozmycia. Wybierzemy sobie coś, co się nazywa poruszenie.
I właśnie w tej pionowej, w pionie będziemy rozmazywać. Tu widzicie, można jakby wyregulować sobie siłę tego rozmycia, aż nawet tak mocno, ale my chcemy coś mniej więcej około tego. I mamy już taki elemencik. Tutaj nam z tej strony nie potrzeba aż tak dużo tego rozmycia, więc takim narzędziem gumka, troszkę może większym tym pędzlem, sobie usuniemy nadmiar. O, powiedzmy coś takiego. I mamy już taki pierwszy element. Teraz z klawiszem Alt i z Shiftem wciśniętym przemieszczamy i kopiujemy zarazem ten element. Naciskamy skrót klawiaturowy Ctrl T i z Shiftem wciśniętym obracamy, jak widzicie, o konkretne wartości kątów równe, czyli idealnie o 180 w tej chwili obróciliśmy. Dwa razy klikamy, żeby zatwierdzić i właściwie mamy już nasze pierwsze dwa elementy. Strzałkami na klawiaturze w tym momencie możemy troszeczkę to podrównać. OK. I te dwie warstwy tutaj z Shiftem naciskamy i menu kontekstowe połącz warstwy. Przepraszam, nie połącz, a nie, wy tego nie widzicie tutaj na swoim ekranie, ponieważ to menu wychodzi poza ekran. Jest coś takiego jak scal warstwy. Na pewno to znajdziecie, więc nie ma problemu. Mając teraz już połączone te elementy, łapię za tą warstwę, przeciągam ją na ikonkę nowej warstwy. W ten sposób kopiuję ją dokładnie w tym samym miejscu. Znowu naciskam Ctrl T i z Shiftem przesuwam o 90 stopni. OK. Znowu te dwie warstwy łączę scal warstwy. Powtarzam zabieg jeszcze raz, dokładnie tak samo, czyli znowu mamy kopię tej już gwiazdki. Ctrl T. Z Shiftem i z Altem wciśniętym proporcjonalnie zmniejszamy mniej więcej gdzieś tak. Zatwierdzamy podwójnym kliknięciem lub klawiszem Enter. Ctrl T z Shiftem wciśniętym o 45 stopni. Zatwierdzamy. Ponownie łączymy te dwie warstwy scal warstwy. OK. No i mamy już narysowaną naszą gwiazdkę, jak widzicie. Teraz tak naprawdę to troszkę ją zeskalujemy w dół, bo nie jest potrzebna aż tak duża. Powiedzmy gdzieś tak. O, coś koło tego.
Tworzymy pustą warstwę pod spodem i tu rysujemy kwadrat z wciśniętym shiftem, wtedy idealny kwadrat nam się rysuje. No i tak pozycjonujemy mniej więcej tutaj na środku. I ten kwadrat wypełniamy kolorem białym. I tutaj wypełnij. Teraz tego nie widzimy, ale o, mamy teraz, jak wyłączyłem tło, że mamy taki biały kwadrat i gwiazdkę. Scalamy znowu te dwie warstwy. Scal warstwy. Z kontrolem, gdy nacisnę tutaj na tej ikonce, to tworzę selekcję tego elementu. I teraz zdefiniujemy sobie to już jako pędzel. I tutaj mamy coś takiego jak z menu edycja, zdefiniuj ustawienie domyślne pędzla. W tej chwili jeszcze nazwa niech będzie gwiazdka. I już taki pędzel mamy domyślnie zdefiniowany. Przywracamy tło, wyłączamy sobie już tą warstwę, Ctrl D, pozbywamy się selekcji. W tej chwili właściwie moglibyśmy już wypełnić całe tło kolorem czarnym, czyli tu możemy stąd wybrać kolor czarny, dać go na pierwszy plan, wypełnij. OK, mamy już nasz podkład w kolorze czarnym. I teraz zajmiemy się zdefiniowaniem już naszego pędzla. Czyli tak, pierwsze weźmiemy sobie, przestawimy te kolory, żeby biały był kolorem pierwszego planu. Wybieramy narzędzie pędzel i możemy tutaj otworzyć jak gdyby jego definiowanie. Przy czym na pewno wybieramy ten nasz zdefiniowany przez nas pędzel. O, on akurat znajduje się tutaj. Tak, mamy go tutaj. On jakoś tam wstępnie jest już domyślnie zdefiniowany, czyli o, możemy nim tak malować. Natomiast my na pewno zmienimy te ustawienia. Czyli po pierwsze w ogóle zmniejszymy troszkę końcówkę, tak żeby lepiej tutaj widzieć to, co robimy. OK. Ctrl Z cofam. Pierwsza sprawa to zwiększymy odstępy w ogóle pomiędzy tymi gwiazdkami w pędzlu. OK. Przechodzimy do rozpraszania. A zaraz, momencik, jeszcze dynamika kształtu. O właśnie. Dynamika kształtu. Tutaj możemy zrobić coś takiego jak wahanie rozmiaru i to jest fajna rzecz, dlatego że wtedy będziemy mieli te gwiazdki w różnych wymiarach i to bym zrobił.
Tutaj minimalna średnia to zostawmy. Wahania kąta to już wstępnie mam ustawione, ale o, może coś takiego. Wahanie zaokrąglenia to będzie po prostu, że wymiary, znaczy nie wymiary, a kształty tych gwiazdek będą różniły się od siebie i to warto dać, żeby też tak fajnie zróżnicować nasz pędzel. Minimalne zaokrąglenia. Tutaj jest kwestia taka, że Photoshop również różnicuje w pewien sposób nakładanie tych gwiazdek, więc myślę, że taka wartość będzie dobra. Rozpraszanie już tu wstępnie miałem zdefiniowane, więc tym suwakiem możemy regulować. Zobaczcie, możemy nawet w ten sposób malować, ale nam o to nie chodzi. My chcemy mieć pędzel bardziej precyzyjny. O, coś takiego. I tak naprawdę właściwie to możemy powiedzieć, że mamy ten pędzel już zdefiniowany. Jeszcze zobaczymy sobie do zakładki transfer. Tutaj widzicie, jak włączam i wyłączam ją, to okazuje się, że niektóre z gwiazdek możemy dać wahanie krycia tych gwiazdek, więc będą one nakładane również z różną, jak gdyby, wartością krycia, przeźroczystością, może za dużo. Cofam się, damy tak. O, już jest lepiej. I myślę, że tak naprawdę właściwie nasz pędzel jest już zrobiony. Możemy go sobie zapisać, żeby nam nie uciekł. Nasz, niech będzie się nazywał. OK. I tu już w ustawieniach predefiniowalnych mamy ten nasz pędzel, zobaczcie, z tymi wszystkimi parametrami, które przed chwilą ustawialiśmy, zapisane, czyli on nam nie ucieknie. Zamykamy to menu. Jeszcze sobie próbę zrobimy. O, bardzo fajnie rysuję, maluję. Możemy jak najbardziej zmienić kolor i tak dalej. Zaraz będziemy się w to bawić. Żeby naszą choinkę namalować, ciągle mi się myli, stworzymy sobie takie pomocnicze rzeczy, a mianowicie najpierw sobie z prowadnic zrobimy coś takiego. Zdefiniujemy wysokość naszej choinki, to będzie gdzieś mniej więcej coś takiego. W sumie możemy ją zrobić nawet na całość w tej chwili, później ją będziemy skalować. To będzie jak gdyby oś, środek tej choinki. A tu definiujemy teraz szerokość podstawy tego trójkąta, na bazie którego będziemy malować naszą choinkę. O, ok. Bierzemy sobie teraz lasso wielokątne i klikamy w tych trzech punktach. Łączymy ścieżkę. Skrótem klawiaturowym Ctrl dwukropek możemy już schować prowadnicę. Tworzymy teraz nową warstwę. Możemy nazwać ją szablon.
I może zróbmy tak, że wypełnimy to jakimś tam kolorem, powiedzmy ciemnozielonym. Może być nawet taki bardzo ciemnozielony. Edycja, wypełnij, OK. Mamy już nasz szablon. Możemy jeszcze mu zmienić krycie tak, żeby on nam za bardzo nie przeszkadzał. Bierzemy, przepraszam, nasz pędzel. Mamy już, domyślnie on jest już wybrany, bo ostatnio był używany. Troszkę teraz rozjaśnimy kolor. Robimy jeszcze próbę. Aha, to nie na tej warstwie, bo ta warstwa szablonu ma inne krycie, więc tworzymy w ogóle nową warstwę. Nawet nie tylko ze względu na, że tamta warstwa ma inne krycie, po prostu chcemy mieć to na osobnej warstwie, bo później ten szablon zupełnie usuniemy. Czyli napiszemy sobie choinka. I teraz, moi drodzy, kolor, właśnie kolor, troszkę jaśniejszy, róbmy próbę. Jeszcze troszkę może taki. I teraz myślę, że jeszcze można to powiększyć sobie. Możemy robić coś mniej więcej takiego. Teraz przerwałem specjalnie. Troszkę powiększam, zwiększam pędzel. Robię to nawiasami kwadratowymi z klawiatury, czyli nawias kwadratowy w prawo powiększa mi. Robię to jeszcze tak. Znowu powiększam. I tutaj już na końcu robię tylko takie delikatne muśnięcia, bo chcę, żeby ta choinka jak gdyby tak zanikała ku dołowi. Ok. Teraz zmieniamy kolor na jeszcze jaśniejszy. Pomniejszamy znowu pędzel i znowu wybiórczo w niektórych miejscach powiększam. Sobie nakładamy. Tak ostrożnie trzeba to robić, żeby nie przesadzić. Teraz pomniejszę jeszcze i o. Teraz sobie w ogóle zmienimy kolor na jakiś taki, o właśnie, pomarańczowy, żeby dodać tu troszeczkę akcentu. Może kolejną warstwę robimy, żeby ten pomarańcz mieć na osobnej warstwie, bo to zawsze warto, żeby tak było. I teraz sobie tutaj znowu troszkę ponakładamy. Cały czas tak zmniejszam i zwiększam ten pędzel, żeby zrobić tu troszkę właśnie takiego zróżnicowania.
O, no tutaj już cofam Ctrl Z, bo za dużo tych dużych. Alt, Shift, Ctrl Z. Przepraszam, Ctrl, Alt, Z. To wielokrotne cofanie jest. Zmniejszę troszkę. O. O właśnie, coś w tym stylu. Teraz możemy wyłączyć sobie tą warstwę szablonu i zobaczyć, że nasza choinka już całkiem zaczyna fajnie wyglądać. Myślę, że żeby ona już taka właściwie nawet została, żeby nie była tak bardzo gęsta. Dobra. Teraz właściwie ten szablon możemy już wyrzucić, żeby nam tu nie przeszkadzał. Teraz możemy sobie zrobić warstwę, która będzie się nazywała łańcuch. I tu wybierzemy jeden z gotowych pędzli, czyli wybieramy predefiniowalne pędzle i bierzemy ten pędzel, o ten. On ma takie kuleczki, dość fajne. Kolor zróbmy sobie bardzo jasny, zielony, albo nawet, wiecie co, na razie zróbmy sobie kolor biały, to będziemy lepiej to widzieć. Jeszcze taką próbę. No i robimy coś takiego. Możemy nawet kilka razy w danym miejscu przejechać. O. Ja to robię wszystko myszką, bez żadnego tabletu. No, może tak wystarczy. Zauważcie, że mamy to na osobnej warstwie, więc teraz możemy pobawić się jeszcze chwilkę z kolorem dopasowania barwa, nasycenie. I tutaj przede wszystkim zaznaczamy ten ptaszek koloruj i przyciemniamy. Zobaczcie, jak przyciemniamy, to dopiero widzimy kolor, bo tak to jak to jest kolor biały, to nie będziemy widzieć żadnych zmian. Czyli przyciemniamy nawet bardziej niż trzeba. Dodajemy nasycenia. I tu możemy teraz bawić się z kolorem. Ja zrobię to taki jaskrawo, jaskrawo zielonkawy. O, niech to będzie coś w tym stylu. O, coś takiego. Dobra, fajnie to zaczyna wyglądać. Teraz zrobimy sobie jeszcze taki jakby na górze, taki, tam na górze choinki, gdzie daje się jakiś tam szpic czy gwiazdę, to my sobie zrobimy takie mocne światło, które będzie takim fajnym elementem kompozycji. Może tak, zaznaczam już te trzy warstwy z shiftem. Ctrl G, grupuję, nazwę to choinka, tak żeby nam było łatwiej. Teraz Ctrl T, leciutko to już sobie zeskalujemy, bo to będzie mniejsze. O, mniej więcej tak.
No i teraz namalujemy sobie tutaj tą górę choinki. Przede wszystkim bierzemy pędzel, wybieramy końcówkę z tych podstawowych, miękką, duży rozmiar. Tworzymy oczywiście nową warstwę. Teraz nawiasem kwadratowym zwiększam, o, nawet gdzieś tak. Wybieram kolor, zaraz zobaczymy, jaki ten kolor tutaj dać, może jakiś taki. Zawsze możemy go dopracować. I tylko tak, tą warstwę damy pod spód, pod grupę choinka. I tutaj możemy sobie kliknąć, zobaczyć, co wychodzi. Jest za mocno, czyli ściemniamy kolor, a jeszcze zwiększamy ten pędzel. Robimy coś takiego. Na razie niech zostanie. Jak widzicie, mamy to na osobnej warstwie, więc możemy z tym robić, co chcemy tak naprawdę. Możemy na przykład zmieniać temu krycie, żeby to było delikatniejsze. Tworzymy kolejną nową warstwę. Teraz spróbujemy taki inny element tu dodać, dużo bardziej jasny. Zmniejszamy pędzel. Teraz w ogóle zbliżymy sobie ten widok. Gdzieś taki i ten kolor będzie już jaśniejszy. Nawet sporo jaśniejszy. Krycie dajmy na 60%. O, robimy coś takiego. Może nie, słuchajcie, zrobimy jeszcze inaczej. Ctrl Z. Zrobimy to w kolorze jednak takim gdzieś mniej więcej. Zawsze możemy ten kolor później zmienić. O, robimy coś takiego. Teraz zmniejszamy pędzel. Kolejne kliknięcie wewnątrz. Zmniejszamy pędzel mniej więcej tak. I tu już bardzo mocno klikamy. O, mamy w ten sposób takie jakby światełko. I mniej więcej o taki efekt nam chodziło. Tamto zielone pole też mniej więcej wycentrujemy o tak. I zobaczcie, mamy takie fajne światło, jak gdyby u góry na tej choince. Gdy przeniosę się na tą warstwę tego pomarańczowego światła, to mogę oczywiście Ctrl U, to co Wam pokazywałem już, barwa nasycenie, mogę to sobie zmieniać. O, mogę tak troszeczkę podjechać jednak w kierunku żółtego, bo on ładniej z zielonym się komponuje. Dobrze. Czyli ten element mamy. Teraz zrobimy sobie jeszcze, skopiujemy tą warstwę tego zielonego, tej zielonej poświaty, czyli Alt, Shift, przeciągam tutaj w dół. Mam już drugą warstwę. Ctrl T i z Altem wciśniętym spłaszczamy to mniej więcej tak. Dwa razy klikamy, potwierdzamy i właściwie mamy takie jakby światło, które ta choinka gdzieś tam rzuca na jakieś podłoże.
I tak naprawdę nasza choinka właściwie jest już gotowa. Możemy to wszystko z shiftem zaznaczamy, wrzucamy tutaj do grupy choinka. Czyli mamy to już wszystko w jednej grupie. Teraz to przeskalujemy jeszcze troszeczkę, bo chcemy, żeby tu w środku coś się jeszcze zmieściło. No załóżmy, że to niech będzie coś takiego. Ja to jeszcze rozwinę. To troszeczkę sobie zwiększymy i przesuniemy tak lekko w dół. Dobra. O, coś takiego. Teraz, moi drodzy, zrobimy sobie napisik. Napisik zrobimy sobie w kolorze, może jakimś też na razie zielonym. Niech to będzie Xmas. To jest taki skrót, który się przyjął gdzieś tam w Stanach. W ten sposób się określa święta. O, dobra. Tu oczywiście można jakieś tam kombinacje z tym robić, ale może ja z tym napisem już nie będę nic kombinował. Natomiast zrobimy sobie jeszcze dookoła taką fajną obwódkę. Czyli to zamykam. Kolejna nowa warstwa. Nazwiemy ją ramka. I teraz weźmiemy sobie pędzel. Z tych predefiniowalnych pędzli, którego używaliśmy wcześniej, oto jest ten gotowy, z tymi kuleczkami. Dobra, myślę, że dajmy mu już 100% krycia. I zupełnie odręcznie, właśnie chodzi o to, żeby to było odręcznie, robimy sobie o jakąś taką tutaj dookoła ramkę. No, jak widzicie, niezbyt równo mi to wychodzi, ale to właśnie nawet fajnie. Niech to ma troszkę życia. Teraz jeszcze zrobię tak, że kolor rozjaśnię mocno i drugi raz po tym samym będzie ona taka bardziej wyrazista. O, właśnie w ten sposób. Ok. Może ten napis jednak zrobimy w kolorze, bo tu za dużo zieleni jest, więc zróbmy go może w kolorze, o, właśnie takim. No i nasza kartka jest gotowa. Spoko. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Możecie sobie sami narysować, zmienić kolory, zmienić wszystko, co chcecie, ale będzie to Wasza własna kartka świąteczna. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.